Cześć, w tym odcinku opowiem, czym poligloci różnią się od innych ludzi, jakie podejście, jakie nawyki sprawiają, że ci ludzie znają wiele języków. Jeżeli wydaje ci się, że nie masz tych cech, to być może zmienisz zdanie, bo są to rzeczy, które w dużej mierze można e, zmienić. To nie jest coś, z czym musimy się urodzić. Punkt numer jeden to podejście do błędów. Mam na myśli błędy językowe popełniane w, w trakcie nauki, w mówieniu albo w pisaniu. Najczęstsze podejście do popełniania błędów w języku obcym wygląda tak, że popełnianie błędów to jest coś złego, coś, czego trzeba unikać i jeżeli popełniamy dużo błędów językowych, to znaczy, że się do tego nie nadajemy, wstydzimy się z tego powodu, obniża się nasza samoocena i tak dalej. I to prowadzi do tego, że przestajemy być aktywni, na przykład przestajemy odzywać się na lekcji języka obcego, no bo, no bo po co się odzywać, skoro i tak narobimy mnóstwo błędów. I to sprawia, że wolniej się uczymy, więc yy, mamy tutaj tak naprawdę dwa wyjścia. Albo unikać błędów i iść tą drogą, którą wybiera większość osób, niestety, albo zmienić swoje nastawienie. Jeśli chodzi o unikanie błędów, no to obawiam się, że jest to raczej niemożliwe, nie da się tego zrobić. Dlatego polecam rozwiązanie numer dwa, czyli zmianę nastawienia. Dla poliglotów błąd językowy to okazja do nauczenia się czegoś nowego. Jeżeli nauczyciel poprawi takiej osobie jakiś błąd, to taki poliglota myśli sobie: o, fajnie, nie wiedziałem, zapamiętam to. I to w żaden sposób nie wpływa na, na samoocenę, nie, nie pogarsza samopoczucia takiej osoby. I takie podejście sprawia, że poligloci wręcz dążą do popełniania jeszcze większej liczby błędów, bo wiedzą, że dzięki temu będą się szybciej uczyć. Ich podejście opiera się na tym, że im więcej błędów popełnią, tym więcej się nauczą, ale warunek jest oczywiście taki, że trzeba wyciągać wnioski z tych popełnionych błędów i zapamiętywać na przyszłość, co jest poprawne, a co nie jest poprawne. Punkt numer dwa to źródło motywacji. U poliglotów motywacja zazwyczaj pochodzi z wewnątrz, natomiast u osób, które uczą się języków obcych z trudem, pochodzi zazwyczaj z zewnątrz, czyli poliglota uczy się języków dlatego, że sam chce, nikt go do tego nie zmusza. Poliglota uczy się języka dlatego, że widzi w tym jakieś korzyści albo po prostu sprawia mu to przyjemność, co też jest jakąś korzyścią emocjonalną w tym przypadku. Natomiast pozostałe osoby często uczą się języków obcych dlatego, że muszą albo czują, że powinny, bo Bo w szkole trzeba się uczyć języków, bo ciężko o pracę bez znajomości angielskiego i tak dalej. I taka motywacja zewnętrzna ma kilka wad, bo jest z reguły krótkotrwała i sprawia, że robimy tylko wymagane minimum po to, żeby nie ponieść jakichś negatywnych konsekwencji. I to tłumaczy, dlaczego poligloci potrafią uczyć się języków przez całe życie, bo właśnie ta motywacja wewnętrzna, która u nich dominuje, potrafi trwać bardzo długo i ona rzadko słabnie z czasem. Dlatego poligloci mają dużo lepsze efekty w nauce języków i nie muszą się zmuszać do tej nauki i po prostu nie ma u nich czegoś takiego jak nie chce mi się. Kolejna rzecz to ciekawość. Poligloci sami dążą do poszerzania swojej wiedzy i to jest naturalna konsekwencja tego, o czym mówiłem przed chwilą. Na przykład, jeżeli nie wiem, jak coś powiedzieć w języku obcym, to sprawdzę to w internecie. Jeżeli widzę jakieś słowo w języku obcym, którego nie znam, to sprawdzę w słowniku, co znaczy, bo może mi się przyda. I to nie musi się odbywać w trakcie nauki, ale tak naprawdę w dowolnej sytuacji w ciągu dnia. Na przykład jesteś w sklepie, robisz zakupy i nie wiesz, jak nazwać w języku obcym te produkty, które codziennie kupujesz, więc wyciągasz telefon i sprawdzasz w słowniku, jak to powiedzieć w tym języku. Na tym to właśnie polega. Kolejna rzecz to nauka języka w realnym świecie, takiego prawdziwego, żywego języka. Zazwyczaj nauka języka wygląda tak, że jesteśmy w jakimś zamkniętym środowisku, jesteśmy w takiej zamkniętej bańce, w jakiejś sali lekcyjnej zazwyczaj, mamy podręcznik do nauki, mamy nauczyciela i w ten sposób się uczymy. Ale to jest sztuczne środowisko stworzone tylko na potrzeby nauki, a język jest tak naprawdę po to, żeby wykorzystywać go w życiu codziennym, w prawdziwych sytuacjach, a nie w sali lekcyjnej w rozmowie z nauczycielem. I poligloci różnią się właśnie tym, że najczęściej uczą się języków w prawdziwych sytuacjach, w prawdziwym życiu, w, w podróży, w rozmowach z innymi ludźmi, w pracy, w wielu innych sytuacjach.
Un café?
Ah, oui.
Du sucre?
Non.
You speak very good French.
Gracias.
I taka nauka jest dużo skuteczniejsza, bo zazwyczaj wiążą się z nią większe emocje. Jeżeli uczysz się w sali lekcyjnej z, z nauczycielem, to najczęściej jest to dla ciebie obojętna sytuacja. Rzadko wywołuje to jakąś ekscytację.
Natomiast prawdziwe życie, prawdziwe sytuacje z życia codziennego często wiążą się z jakimiś emocjami. To mogą być jakieś stresujące sytuacje albo sytuacje, które wzbudzają naszą ciekawość. I jakiekolwiek emocje sprawiają, że lepiej zapamiętujemy i to mogą być emocje zarówno pozytywne, jak i negatywne. Ostatnia rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to praktyka od samego początku. Niestety większość osób, które uczą się języków obcych, myśli tak: no jest jeszcze za wcześnie, żebym mówił w tym języku, muszę się więcej nauczyć i wtedy może się odważę. I najczęściej takie osoby po dość długim czasie nadal tak myślą. Myślą tak po wielu tygodniach i nawet po wielu miesiącach nauki. I to jest tak naprawdę coś, co nigdy się nie kończy, bo zawsze będzie coś, czego nie wiesz, zawsze będziesz miał takie poczucie, że jeszcze czegoś ci brakuje. A poligloci postępują zupełnie inaczej. Oni mówią od samego początku. Nawet jak znają trzy słowa w języku obcym, to będą próbować złożyć z tych trzech słów jakieś zdanie, nawet jeśli ono będzie niepoprawne. Dla nich nawet wypowiedzenie jednego słowa w języku obcym daje jakąś satysfakcję.
Je m'appelle Claude.
Je découpe plow.
I to wiąże się z tym, o czym mówiłem na początku, czyli z podejściem do błędów. Poligloci mówią od samego początku, bo nie boją się popełniania błędów, a nawet chcą te błędy popełniać. I to może się wydawać absurdalne dla wielu osób, ale tak właśnie jest. To już wszystko, co przygotowałem w tym odcinku. Jeżeli masz jakieś inne przykłady, o których nie wspomniałem, to napisz o tym w komentarzu. Zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, bo znajdziesz tutaj wiele wartościowych porad dotyczących nauki języków obcych. I zachęcam Cię również do zapisania się na mój darmowy kurs online dla poliglotów A B C Poligloty. Link do niego znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.